Dzień dobry, ruszamy pendolinkiem ze stacji Kraków Główny do Sopotu. Przesiedliśmy się teraz z pociągu i <laughs> będziemy kontynuować rowerem. Jednak zdecydowaliśmy, że pójdziemy najpierw zobaczyć morze. Jak to morze polskie w listopadzie wygląda wieczorem.
Ciepła.
Plac Rybaków. No i jesteśmy w hotelu Radisson Blu. Wchodzimy do pokoju. No, no, no. Całkiem sympatycznie. Łazieneczka, niczego sobie. Pora teraz na pakusz w hotelowej restauracji. Wzięliśmy sobie, żeby było tanio, menu dziecięce. Naszła nas ochota na coś słodkiego, a już bar zamknięty, restauracja zamknięta. Sprawdzamy w lodówce. I proszę, Ritter Sport! A widoczek z rana jest taki.
A jedzie.
A jedzie? Teraz pora na śniadanko. Jakie sobie pyszności zbierasz? Pewnie tą rybkę. Pyszne masło czosnkowe. Ichniejszy chlebek. Co sobie wzięłaś, Gosia?
O, oliwki, rybki, tofu.
Jemioły już naprawdę potężnie zaatakowały te drzewa. Zaraz naprzeciwko naszego hotelu. Rozmowy ogromne. Kłótnie. To jest latarnia morska w Sopocie. Tu mamy molo i Gosia planuje na tą latarnię się wdrapać. Dziki to były. Tak wygląda Monciak, dreptak, molo. Podświetlone drzewka. Wchodzimy na molo. Uwaga na śliską nawierzchnię. Restauracja Meridian. A, tu są statki. Tu sobie ludzie śpią. I to jest słynny Monciak. Jest i słynny krzywy domek.
O, jak się cieszy.
O, kochany.
Oj.
Siedliśmy sobie w knajpce z Gosią, zamówiliśmy żeberka, drineczki, grzane wino.
Wszystko to już dziś nie liczy się, bo jesteś ty.
Wróciliśmy do hotelu i w upominku za bycie eko dostaliśmy 4 krówki. A teraz pora na basen. Dość długi basenik. Jak się opływa, Gosia? Przyjemnie?
Trzymasz mocno!
<laughs> No, mnie już wysunęło. Pora na jacuzzi.
Ja idę.
Jesteśmy na końcu mola. Tam widzimy Stocznię Gdańską.
Whoa, ooh, it's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah, yeah. It's why I'm easy. I'm easy like Sunday.
Tymczasem żegnamy się już z Monciakiem. Tutaj jeszcze ten taki kościołek.